Witam was wszystkich w kolejnym moim odcinku, a w nim misja osiemdziesiąta trzecia Don't Come in Tunnel, czyli nie wchodź w tunel po prostu. No to włączamy misję, zaczynamy. O, i już na samym początku musimy wybrać, czy pójść w górę, czy też pójść w dół. Eee, no cóż, nie za bardzo widać, co jest tam dalej. Dlatego musimy po prostu zaryzykować. Niech będzie, że pójdziemy sobie w górę. Możemy zebrać trochę tych spinek. Mamy tutaj czerwoną dyskietkę. Eee, tylko że żeby wyjąć tą czer- wziąć tą czerwoną dyskietkę, no to trzeba by jakoś wejść po nią tutaj pod tymi kamieniami. I teraz nawet jak ją weźmiemy, to nie ma jak jej tutaj podłożyć. E, czyli raczej to nie było jednak dobre rozwiązanie. No cóż, próbujemy od nowa. No bo inaczej tej dyskietki jakoś od innej strony się nie da wziąć. E, Tam też jest z lewej strony szpulka prowadząca do tego właśnie pomieszczenia. Może od tamtej lewej strony trzeba do niego wejść i dopiero później użyć tej dyskietki, żeby się z niego wydostać. E, No a na razie pójdziemy sobie w dół. Zobaczymy, jak to wygląda tutaj. O, są jakieś nożyczki. Jest jeszcze jedna czerwona dyskietka, tylko że na razie nie ma do niej dostępu. E, No to pójdziemy sobie w górę. Zobaczymy, co się tutaj w zasadzie dzieje. No, mamy kamienie, mamy jakieś takie murki, które by chyba trzeba zniszczyć, żeby się do tych pomieszczeń dostać. E, Mamy taki murek po prawej stronie, tylko czy do tego pomieszczenia tutaj całego po prawej można jakoś inaczej wejść? Chyba nie. Chyba tam, gdzie jest ten murek, to jest właśnie jedyna e, droga, którą można się do tego pomieszczenia przedostać. E, Tutaj trochę źle poszedłem, jedno pole za wysoko. Teraz ten noż, tych nożyczek tutaj nie będzie za bardzo jak rozwalić nawet za pomocą tego kamienia.
E, dobra, to zaczynamy jeszcze raz od nowa. Może tym razem już się uda to jakoś przejść. Czyli idziemy sobie na początek w dół. I teraz używamy tych nożyczek, żeby dostać się do tych pomieszczeń wszystkich. Czyli wypuszczamy sobie pierwsze nożyczki. Tutaj je podprowadzimy na miejsce, zrzucamy kamień. No i mamy już otwarte jedno pomieszczenie. No to może tutaj sobie wejdziemy, zbierzemy od razu te wszystkie spinki, żeby już to mieć też z głowy. Ok. Tu mamy wszystko zebrane. No to teraz tak. Tutaj mamy tą czerwoną dyskietkę, tylko że teraz nie możemy yy, jej zabrać, bo jest otoczona ze wszystkich stron tymi murkami. I też tak myślę tutaj pod kątem tego pomieszczenia na górze, że chyba jedyne wejście do, do tego pomieszczenia też prowadzi od dołu, tu gdzie blokuje ten murek. I też by trzeba jakoś ten murek zniszczyć, tylko że nie możemy tego zrobić przy użyciu nożyczek. Dlatego trzeba by właśnie najpierw wydobyć tą czerwoną dyskietkę i właśnie używając tej czerwonej dyskietki dostać się do tego pomieszczenia tam na górze. Czyli bierzemy sobie dyskietkę, teraz rozwalamy ten murek. No i możemy już się przedostać do tego pomieszczenia. Pozbierać sobie tutaj te wszystkie spinki. Ok, no to jeszcze nam zostaje pomieszczenie po lewej stronie. I czy tutaj do niego też jedyne wejście jest tędy? No chyba tak, czyli musimy użyć trzecich z tych nożyczek, żeby się do tego pomieszczenia po lewej stronie dostać. Dobra, mamy już ostatnie z tych pomieszczeń otwarte. E, teraz tutaj e, trzeba ostrożnie te kamienie tak ułożyć, żeby przedostać się do tej spinki. A tutaj z pozostałymi spinkami już większego problemu nie ma. E, dobra, jeszcze nam zostało dziesięć spinek do zebrania. Tutaj chyba jakaś była po lewej stronie, tak. Tutaj są też jakieś szpulki, ale na razie nie ma potrzeby, żeby y, nimi gdzieś przechodzić, to na razie to sobie zostawimy. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj na górę. Tu jeszcze jest kilka spinek do wzięcia. Tutaj też mamy wyjście.
No i jeszcze zostaje to pomieszczenie, o którym mówiłem na początku, że trzeba się do niego dostać tutaj właśnie poprzez tą szpulkę od lewej strony. Mamy czerwoną dyskietkę. I teraz tak, możemy się z niego wydostać albo rozwalając tą szpulkę tutaj z lewej strony. Tylko że to będzie dosyć trudne, bo tutaj jak będziemy zbierać te spinki, to dużo kamieni nam tutaj spadnie, więc ja bym tą szpulkę już zostawił w spokoju, bo możemy przejść sobie na prawą stronę i rozwalić też tą szpulkę. Możemy tutaj podłożyć tą czerwoną dyskietkę, wrócimy się do tego punktu startowego, no i znowu sobie przejdziemy poprzez tą szpulkę i już teraz możemy iść sobie prosto do wyjścia. No to za trzecim podejściem nam się udało. Mimo że misja nie była jakaś zbyt skomplikowana, no ale trzeba było na początku trochę się rozejrzeć, zobaczyć, od czego zacząć. I w ten sposób udało nam się tą misję pomyślnie ukończyć.